Witam Was wszystkich serdecznie na naszym kanale, a w dzisiejszym odcinku będę chciał Wam przedstawić, jak połączyć żyłkę z plecionką, plecionkę z żyłką bądź żyłkę z żyłką. Na pewno nieraz Wam się zdarzyło, że urwała Wam się żyłka, trzeba było robić nowy zestaw, albo chcecie zacząć wędkować z plecionką i potrzeba połączyć żyłkę właśnie z plecionką takim węzłem, aby podczas rzutu za bardzo nie przeszkadzało nam i nie haczyło o przelotki. Widziałem już wiele poradników typu jak zrobić węzeł baryłkowy, który można powiedzieć jest jednym z najlepszych do łączenia żyłki z plecionką. Dostawałem nerwicy, kiedy musiałem go związać. Nie wychodziło mi to za bardzo na grubych żyłkach oczywiście, ale na cienkiej plecionce i cienkiej strzałówce, której używam do klasyka, doprowadzało mnie to do szału. Metodą prób i błędów znalazłem alternatywę i to dość prostą. Dlatego tą moją niewielką wiedzą chciałbym się właśnie podzielić z Wami i zwiążemy sobie plecionkę z żyłką bądź żyłkę z żyłką. Przygotowałem tutaj grubą żyłkę, 50, z tego względu, żeby dokładnie Wam pokazać, jak to wygląda, bo na cienkiej żyłce i cienkiej plecionce nie będzie tego widać aż tak dobrze, ale mimo wszystko również Wam pokażę, jak wiążę to podczas montowania zestawu. Ja potrzebuję tego węzła do tego, żeby połączyć strzałówkę z żyłki z plecionką do klasyka. Zaczynamy nasz węzeł. Składamy sobie żyłkę czy to plecionkę, zależy co z czym będziemy łączyli, na pół, robiąc sobie tutaj takie właśnie o niewielkie oczko. Następnie obracamy tym końcem 4-5 razy wokoło.
Jak już to zrobiliśmy, tym końcem wracamy do naszego oczka i przekładamy go przez oczko. Następnie delikatnie sobie ten zestaw ściągamy, żeby nie zgubić tego oczka, bo to oczko jeszcze nam się przyda. Ściągamy sobie do końca i jak widzicie, to oczko jest dalej tutaj. Drugi koniec przekładamy właśnie przez to oczko i znowu robimy, można powiedzieć, taką małą pętelkę. O, zobaczcie. Drugi koniec również zakręcamy około 4-5 razy. Jest już 5. I wracamy tak jak w poprzedniej wersji do tego oczka, które tutaj nam się zrobiło. I również lekko sobie ściągamy. Zobaczcie. Zrobiły nam się takie dwa połączone oczka. Zaciągamy to sobie wszystko, łapiąc za te końce. Ściągamy jedną stronę do końca, łapiemy za drugi kawałek, ściągamy drugą stronę do końca. Następnie łapiemy główne linki, ściągamy je ze sobą. Proszę bardzo, węzeł zrobiony. Zobaczcie, jak fajnie się związał. Wygląda jak węzeł baryłkowy, ale jego technika wiązania jest naprawdę inna. Ucinamy te dwa końce. No, gruba plecionka na suma nie chce puścić. Tak mi będzie lepiej. Jeden koniec obcięty i drugi koniec.
Tak to właśnie wygląda. Nie sugerujcie się tym, że jest tutaj, można powiedzieć, ten węzeł taki gruby, bo to jest plecionka 50 i ona jest naprawdę gruba i węzeł też będzie gruby. Zaraz wiążemy zestaw na cieńszej plecionce oraz na żyłce. Mam przy sobie teraz żyłkę 0,22, którą będę używał jako strzałówki do plecionki, którą mam nawiniętą na kołowrotku do wędki, jaką wędkuję na dystansie. Plecionka 0,8 ośmiosploteniowa, naprawdę bardzo dobra, jeśli chodzi o dalekie rzuty. Zero rozciągliwości, widać wszystkie brania. Ale żeby hol miał jakąś amortyzację, użyję żyłki 0,22 i nawinę jej około 8 do 10 metrów. Robimy to samo, co robiliśmy wcześniej. Na żyłce prawdopodobnie będziecie bardzo mało widzieli, bo jest przeźroczysta, ale plecionka, jak widzicie, jest już pozbawiona koloru, bo to już jej drugi sezon, troszeczkę nawet napęczniała, ale jest to dalej ta sama plecionka 0,8 ośmiosploteniowa. Jak pokazywałem, robimy oczko. Mamy zrobione oczko i przekładamy sobie ten koniec 4-5 razy wokoło własnej osi. 2, 3, 3, 4 i 5. Koniec, który nam odstaje, przekładamy przez nasze oczko, które zrobiliśmy na samym początku i leciutko zaciskamy. Nie zaciskamy do końca z tego względu, że cały czas jest nam to oczko jeszcze potrzebne. Przez to oczko przekładam żyłkę i robię tą samą pętelkę z żyłki, co robiliśmy właśnie na plecionce. 4-5 razy wokoło. Tu nam się stworzy oczywiście z żyłki teraz oczko. Raz, dwa, trzy, cztery. I mamy 5 razy przełożone.
Przekładamy żyłki, ten koniec przez oczko od żyłki. Nie mogę trafić. Jejku, co jest? Nie mogę trafić. Nie mogę złapać tego końca. O, i zaciskamy to oczko również. Już możemy zaciskać do samego końca z żyłki oraz możemy zacisnąć do samego końca z plecionki. Proszę bardzo. Węzeł jak ta lala. Wąsy oczywiście odpinamy. Zobaczcie, jaki on jest malutki. Przy nawijaniu na kołowrotek nie będzie nam haczył, bo on jest śliski. Nie ma żadnych ostrych kantów. Dobrze, trzeba tylko obciąć te wąsy, które tutaj zostają. Cieszymy się z połączenia. No i wędkujemy oczywiście. Dziękuję za uwagę i zapraszam na nasze filmy na kanale Giętka Wędka. Trzymajcie się, narka, cześć!